Czyli dziesięć zupek.
No, to już, to dziesięć zup.
Lubimy zupa.
Na rozpoczęcie roku szkolnego.
Zupy. Mm, zupa.
<laughs> Żopa, żopa.
Zupa ogórkowa.
Ale musimy zrobić szybko w dziesięć minut, bo nam wybuchnie bomba.
Zupa.
Bomba zostanie
A!
O nie!
wybuchnięta, o nie.
Bomba!
E, Dobra.
Nie chcę umierać!
Nie!
Jestem młody.
E, jestem za młody.
Kurde blacha.
O,
<laughs>
Szybko dziesięć zup
<laughs> kurwa.
Szarość!
radiator, teraz ty.
E, żop, e, zupę, dobra, to chcę ogórkowa.
Dawaj zupę. Ale to jest zbyt ordynarne. Dobra, no to
Zbyt ordynarne.
Ordynarne?
Zupa z bobra.
Ordynarne.
zupa, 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 zupa ogór, zupa ogórkowa, co myślisz o tym, y, Kamil?
Zup, zupa z bobra.
E, we- ja uważam, że zupa ogórkowa jest bardzo dobra, jest bardzo pożywna. Uważam, że bardzo dob- uważam, że zasługuje na...
Ogórki?
Jakie to jest miejsce?
dziesięć?
Uważam, że zasługuje na dziesiąte. Uważam, że zasługuje na dziesiąte miejsce na tej e, tabeli.
Zupa ogórkowa ma dużo wartości odżywczych, więc zasługuje na miejsce dziesiąte.
O. No.
No super żopa, dobra, potem, potem musimy zrobić.
Jarzynowa, jarzynowa, jarzynowa.
Ale zupa, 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 no zupa jarzynowa, ale jeszcze musi być z czymś.
Jarzynowa. Zupa dupa.
Jemy zupę jarzynową z tym tym. Do nosa, jak masz katar i jest takie do psikania, to dodajesz trochę, jest słone.
Biszkoptem.
Ja wolę Optymistę.
A to... <laughs> Pszenicept, ja wolę paracetamol.
Oj, Oktonicew jest węgiel.
A ja wolę paracetamol.
Co? Numer dziesięć, dziesięć.
Ehm, ibuprofen.
I bu...
O tak, to też dobre.
Na osiem?
Jakie znam jeszcze leki?
Numer osiem zupa z ibuprofen? Numer osiem pomidorowa z ibuprofenem.
Tak.
Okej.
Dobra, numer osiem.
Okej, dobra.
Mm, moje ulubione.
Zgadzam się w pełni.
Co sądzisz o tym, Bartek?
Dobra.
W pełni się zgadzam.
Pychota zupa?
Potrafi zabić ból.
Najlepszy na ból, najlepsza zupa na ból głowy.
No.
Najlepsze na rozstanie.
Mm.
A najgorsza na ból dupy.
<laughs>
Aaaa, bomba! Panowie, bomba! Szybko.
Jest Maria, szybko, bo szybko wybuchnie bomba!
<laughs> Uciekam!
O!
Szybko wybuchnie bomba!
Eee.
Bo umrzemy!
Dobra, numer siedem. Yy, który teraz numer?
Nie wiem.
Siódmy.
Osiem,
No i znowu się zgubiłem.
Powiedz siedem, siedem.
osiem, osiem, osiem. Siedem?
Osiem? Co?
Osiem.
Albo osiem.
O, jesteś osiem, siedem.
Niech będzie osiem.
Albo siedem.
Nie.
Osiem, osiem, siedem,
Siedem.
Osiem.
Siedem.
siedem, no siedem, siedem.
Osiem.
Siedem.
Osiem, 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 osiem.
Siedem.
Siedem.
No dziesięć, no dziesięć, no siedem, dziesięć ogórkowa, dziewięć jarzynowa,
Nie osiem, tylko siedem.
Piętnaście.
osiem yy, pomidorowa yy, z ibuprofenem, teraz tego.
Okej.
Siedem, sety.
Ale, a, a ja, jarzynowa była z kroplami do nosa.
Okay. Kroplami. A to, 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 to sześć teraz.
O dobra. Nie,
No to jak
Co?
siedem.
siedem, no?
No to nie wiem, dziesięć.
Siedem!
Kurde, blacha, bo bomba wybuchnie.
A no dobra, sześć, kurde blacha.
Kurde, kurde blaszka, motyla noga.
Zielone, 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 zielone.
Nie, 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 zielony.
Zielone.
Dobra, zaczynamy.
Dobra, potem zielona zupa. Kolejna zupa zielona.
<laughs> Na zdrowie.
Michał, lubisz zupę zieloną.
Na zdrowie.
Jezus, uwielbiam, najlepsza. Ja lubię jeszcze, ja lubię jeszcze ją wy, wy, wymieszać ją z y, parówką.
Zielone.
To jest dobre.
No, a najlepiej jest za
Paruwa.
Ej, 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 ej.
siedem minut wybuchnie bomba. I to wybuchnie bomba!
Jezu! Jezu!
A zru... E, co teraz?
Jezu!
A śpieszymy z tą bombą.
To może...
<laughs>
<laughs> Ale się śmiesz bombą. Barszcz ze serdelkami.
To uwaga, numer sześć.
Barszcz.
E, no.
Ze serdelkami.
Numer sześć. Numer sześć, ramen.
Ramen?
Nie, <laughs> woda,
To nie zupa! To jedzenie.
Ale Japoń...
nie, woda, wo, wo,
Ale, ale ja, Japoń...
Ra ramen z jajem i parówą.
woda po parówkach, woda po parówkach z makaronem.
Woda...
Woda po
Woda
Sorry
Tak, woda
parówkach z
i to jest
pa...
makaron.
pierwsze.
makaronem.
Tak, no dobra.
Woda po paru... Woda po parówkach z czekolado...
Woda po
Ale to to...
Z
parówkach z makaronem.
Ej, Zonio to numer pięć!
czekoladową...
Numer cztery, trzy, dwa, jeden, bum, bum, wybuch!
Z...
Nie no.
<laughs> Bum, bum.
<laughs>
Woda po parówkach. Dobra, woda po parówkach.
Woda po...
Woda po parówkach.
Okej. Ale woda po parówkach z sosem...
Nie, woda po parówkach.
Sosem czosnkowym. Się zadaje...
Ale
Zupa
Nie, woda,
z
cebulowa.
nie, nie, pa, pa, pa.
czekoladowymi gwiazdkami.
Posłuchaj mnie, posłuchaj mnie, posłuchaj mnie.
Dobra.
Wo, e, po, e, e, tego, e, woda po parówkach z czekoladowym e, gwiazdą rybną.
O kurde.
Tak, rybną.
O tak!
Rybną.
Ja.
Bo referencja!
Rybną.
Ej, dobra, dobra, tak.
<laughs> Hmm,
Tak, dobra.
No właśnie, woda, woda po parówkach z...
kujące ciasteczko referencja.
Woda, woda po parówkach z, z, z tym, to co mówisz Bartek, z czekoladową tym, y, y, rybą,
Czekoladą. Jezu.
Rozgwiazdą.
y, rozgrzewano, to moje
Cóż za, cóż za
Rybną.
ulubione.
odwołanie, cóż za odwołanie.
R...
Aż, aż sprawia, że...
Co za odwołanie?
A, aż, aż sprawia, że robię kółkowanie, kółkowanie.
<laughs>
A, kółkowanie.
Mm.
Kółkowanie.
Dobra, y, numer cztery.
Dobra, numer pięć. Co?
Numer pięć.
Pięć!
Dobra, pięć.
Kółkowanie.
Mm, mm.
Mm, zbliżamy się do tych lepszych. Musimy wymyślić coś
Do tych lepszych.
Papryka szczeciński.
Mm.
ekscytującego. <laughs> Coś, co przykuje uwagę.
Papryka szczecińska z mikrofalówki. Z mikrofalówki.
No, tak jak Kamil robi zawsze parówy z mikrofalówy i do tego ten...
Co? <laughs>
Parówy.
Kamil, gdzie są
<laughs>
Paru.
ciastka?
Parówy z mikrofalówy.
Kamil są ciastka.
Kamil, gdzie są ciastka?
Czyli tak, paprykarz
Kamil są ciastka.
Dobra, parówy, parówy z
szczeciński, dolewasz wodę, no słuchaj mnie!
Papryka szczeciński.
mikrofalówy w...
Paprykarz szczeciński, dodaje, dodaj, wo, wlejesz wodę, dodajesz
Z brokatem.
Parówy z mikrofalówy zamorzone w
parówy z mikrofalówy.
No, dawaj.
wodzie.
Kamil, Kamil, a jak się robi parówy z mikrofalówy? Na ile minut się daje do mikrofalówy?
E, trzydzieści sekund.
Okej, więc no to będzie numer osiem, yy, yy, pięć. Tak?
Pięć. Od kiedy? No nie wiem, dajmy.
No, no to pięć, to pięć. No to numer
Tak, pięć.
Dobra.
pięć, no i ciul. Dobra.
Numer, numer cztery.
Numer cztery, puch, puch, numer cztery, uwaga.
No.
O,
Ale to numer cztery nie, to na, na numer trzy będzie jakiś wybuch, dobra.
Dobra, no nie wiem, a co, kto lubi cebulową?
<laughs> Dobra.
Kto lubi cebulową, niech zgłosi rękę.
Zgłaszam stopę.
Podnoszę rękę.
<laughs> Zgła-
Zgłaszam.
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 Zgłaszam...
Czemu Ankę napisała Pig pod Pride by Fluoride?
Co?
To za bezsens.
Zgłoś monitor.
Ale co?
Ona jest Incelcore!
To jest taki Intel, Intel Core, Intel Core.
<laughs>
O mój Boże, to jest so Intel Core.
E, e,
O.
Ej,
Dwa Intel Core.
dobra. Który numer, który numer, który numer, który numer?
Koronka trzy!
Krew dziewi.
Który teraz?
Zgubiliśmy się numerem, dobra, numer cztery.
Nie, cztery, no. To teraz co?
Numer cztery.
Wyścig, panowie. Burza mózgów.
Mm.
Burza mózgu.
Gołąbki.
Śmieciówka, śmieciówka.
Słuchaj, słuchaj. Śmieciówka z orężadą?
Śmieciówka, co to?
Tak.
Śmieciówka.
Jest
Nie, ja...
Śmieciówka z orężatą.
Jak się woda, bierzesz wodę. Bierz, znaczy, yy, wylewasz, yy, bierzesz krzy, yy, śmieci.
No. <laughs>
Te, ten kosz, to jest ten taki zły, to tam te wszystkie
Okej.
No.
jajka zaśmierdziałe. Ci pęka kosz i ci pęka yy, worek i ci się wylewa woda ze śmieci.
A to... Mm.
<laughs>
<laughs> Do, do talerza.
No tak.
Ręka woda.
Do tego.
Centralnie do talerza się wylało, widzicie, to jest, to jest takie, takie użyteczne.
Do, tale, do talerza.
I potem zawsze do, do, dolewam do te, co ja miałem dole, e, orężady, orężady, y, y, Bolek i Lolek.
No.
Jezu, Jezu, jestem wdzięczny.
Wolek lolek.
O mój Boże, najlepsza. Naj, chyba moja ulubiona z tych wszystkich.
Jest, jest,
To jest taka pyszota, że
Mm.
jest, jestem, jest,
jest.
To jest takie pyszotę.
Dotychczas, do tej pory.
Serio, jest...
jestem wdzięczny, jestem,
Taka pożyw, jest taka pożywna.
jestem wdzięczny za tego minionka, który się powiesił i wisił nas na ścianie.
To jest taki mój przysmak. <laughs> Dokładnie.
<laughs> No właśnie. Ej,
Jezu.
Gdyby nie on...
to bomba, bo dwie minuty bomba wybuchnie!
E, oddajmy, od, oddajmy.
Dwie minuty.
Bomba, bomba, dwie minuty bomba!
Szybciej, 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 szybciej.
Ani!
Szybko, szybko, numer trzy. No, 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 numer trzy.
Kamil szybko numer trzy. Numer trzy.
Padnij!
Nie!
Yy,
To nie ta bomba, tylko inna.
O kurde, wieje, wieje.
wow, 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 wow.
Nie! A! Boże!
Wow!
Kurde, wybombiło.
Ale
O,
Zabiło go!
spektakularny wybuch.
bomba gruchła, bomba gruchła.
Zabiło go!
Ja.
Zabiło raka!
Kamil chyba, Kamil chyba się nie
Zabiło raka!
Straszne, straszne.
ka, Kamil chyba się nie kapnął, że bomba jeszcze nie wybucha, co debil, dobra.
Jezu, Jezu.
Raka zajebało, raka zajebało, raka, raka zajebało, nie ma go.
I zacinamy internet! Szybciej, szybciej!
<laughs>
Bomba!
Komputer Lombard!
Bomba! Zostaw internet i wyłącza się!
Szybko, odcina nam internet.
Lombard zastaw, Lombard komputer.
Zupa, zupa ze skarpet, zupa ze skarpet, zupa ze skarpet, zupa ze skarpet.
Szybko!
Szybko odcinam
Płótnie skarpet.
Chłep tamto litrami, chłep tam, chłep tamto litrami, to się zgadza mu, napiszę jeden.
internet! Hektolitrami.
<laughs>
O czym mówimy?
Zgadza, Adrian, wyraź swoją opinię na zupę skarpet. Szybko, mamy minutę.
Zupa skarpet?
Tak, zupę ze skarpet.
Zależy z, z, żale, zależy z kogo skarpet.
Skarpet. Z żal.
Po, popi,
Szybko, mam minutę.
Kogo?
Pięć
popijam chlebowym.
Dobra, w dupie!
hektolitrami.
Numer dwa, zupa, zupy Adriana, sto pięć zup Adrianowa, sto pięć zup Adrianowa kaszalna połączone z dziewięćdziesiąt siedmioma herbatami Adrianowa kaszalno.
Chlebowy.
Ja.
Dwa bułki?
Jak to szybko tak...
Kamil, to bomba jeszcze nie wybuchła, tylko mamy minutę, a to już wybuchłeś, nie? Co za słaba.
No, kurde, udało mi się uciec, udało mi się uciec.
No, no trudno. No za.
Ale bomba nie wybuchła jeszcze.
A to jednak nie zabiło, o mój Boże, żyjesz.
Nie wybuchła, o nie.
No jeszcze, je, je, je,
Ty jednak żyjesz!
Wo
jeszcze nie wiem.
Żyję, przeżyłem.
woda, wo woda z grzybem lipcu.
Jednak żyjesz, o mój Boże!
On żyje!
Woda z grzybem, no spierdalaj. <laughs>
<laughs>
Woda z grzybem ze stóp.
E, e, taka woda z grzybem, taka
Adriana, nie Adriana, no.
Wo- Woda, woda z aromatem zęb, z złotego zęba.
woda, taka
Dobra, dobra, i potem i, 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 si- i sikami, bo będzie złota.
taka
I wiecie co?
I, ka, i ka, a na koniec numer jeden kakałko.
A to było numer jeden!
Oj tak, oj!
internet nam odcina.
Kaka...
To było numer jeden!
Ka kakałko
Nie.
Numer zero kakao, numer, załko, numer zero kakałko.
way.
Numer zero, za chwilę sekund,
Numer zero?
Nie no.
siedem, siedem sekund bomba wybuchnie, uwaga,
Honorable mention.
Dobra, my musimy kończyć, bo bomba wybucha.
uwaga.
Nie.
Trzy, dwa, jeden,
Jezu, Jezu,
Nie!
bomba wybuchła.
Koniec.
nie.